Kochanów. Tu mieszka GPlay. Pewnej nocy przychodzi do niego Noobplay, który opowiada o swoim śnie. Podobno śniły mu się trzy groby: Siren Heada, Among Us i Jeffa the Killera. Noobplay prosi GPlaya o pomoc w ich odnalezieniu. Co zrobi GPlay? Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to trzynaście tysięcy kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Ej, słuchajcie, jest środek nocy, kto tutaj dzwoni? Słyszę jakiś dzwonek, ej, tak jakby ktoś dzwonił w środku nocy do drzwi, ciekawe kto to może być. Ej, patrzcie, w ogóle widać księżyc, dzisiaj mamy w ogóle pełnię. Halo, jest tutaj ktoś? Ej, nikogo tutaj nie widzę, tak mi się wydawało, że to był ten bliski e, normalnie dzwonek, a tutaj nikogo nie widzę, ktoś sobie żarty robi, czy mi się śniło? Ej, kto tam jest? Ej, chwila, chwila, chwila. Ej, no Play, co on tutaj robi?
Siema!
Siema, ej, stary, w ogóle co ty, co ty robisz?
Siemano! Siemano, GPlay! Ha, chciałem cię nastraszyć.
Czemu o trzeciej w nocy do mnie przychodzisz? Słuchaj, ja tutaj z G-Playką śpię, prawie G-Playkę obudziłeś.
No. Słuchaj.
Co chcesz ode mnie, człowieku?
Bo mamy mega misję, rozumiesz? Miałem proroczy sen. Chodź za mną, yy, ja odpalę ci samochód, masz kluczyki, a ja zresztą wiem, gdzie ty masz kluczyki schowane.
Co? Dobra, to idź odpalaj. Ogólnie słuchajcie widzowie, nie wiem kompletnie o co chodzi temu człowiekowi, ale o trzeciej w nocy mnie budzi i gdzieś chce ze mną iść, bo ma proroczy sen. Ogólnie jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieńcie go na szary z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Już niedługo wbijemy milion osiemset tysięcy subików, mam przynajmniej taką nadzieję. I ogólnie wpadajcie do sklepu edgyplay kropka p l po super ciuchy i gadżety i zostawcie kciuka w górę. Challenge'ik możemy zrobić na dziś, słuchajcie, nie wiem, na przykład dziesięć tysięcy. Zobaczymy, czy dacie radę. Jak tam odpaliłeś Noobplay? Przecież ty jesteś w sumie noobem, ty pewnie nie umiesz jeździć autem, no to pokaż.
Tak! Siadaj! Chodź.
Słuchaj, ja myślę, że to jest dobry pomysł, żebyśmy my w ogóle w środku nocy wyjeżdżali, słuchaj, samochodem gdzieś jechali, bo ty masz jakieś prorocze sny dziwne?
Wiesz co? Ja mam, słuchaj, to był mega proroczy sen, bo wiesz, o co chodzi?
No.
Śniło mi się, że byłem na tym, e, na cmentarzu i wiesz, co tam było?
No.
Tam były trzy groby.
Co było?
Trzy groby, jeden Jeff the Killer, Among Us oraz jeszcze Siren Head, tak, tak. I słuchaj, i tam w środku, w tych grobach były super skarby, ja cię, i mówię ci, no,
Ej, stary, ale ogólnie ja nie chcę iść w środku nocy, w ogóle w nocy na cmentarz. Co ty masz za pomysły? Ja myślę, że to w ogóle jest nienormalne.
to są super pomysły. Co ty w ogóle gadasz?
Nie są... To, to są nienormalne pomysły, słuchaj. Nie ma tutaj żadnych Cartoon Catów, y, tego, Siren Headów i Among Usów.
A,
Co ty mówisz? Ej, a tam?
na pewno.
Ej, za tobą normalnie Noobplay.
Widzisz?
Co to jest w ogóle?
Wow, ale akcja.
Ej, przecież patrz, w ogóle oni są tutaj za szybą, widzisz? To, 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 to są oni prawdziwi, czy ogólnie to są jakieś y, ich kukły?
No nie wiem.
Co, co ty myślisz o tym?
Wiesz co, ja myślę, że Prawdziwi? Nie, to chyba są kukły, bo by nas zaatakowały, nie? Jak myślisz?
Patrz, w ogóle złoty grób R I P Jeff the Killer, on tu stoi. O, nieźle, słuchajcie. A tutaj mamy grób, który jest diamentowy, e, R I P Among Us i tutaj jest ziomek normalnie z Among Usa, nieźle. A tutaj Siren Head, no nie mogę normalnie, ale przerażający.
Ja cię.
Ty, albo mi się wydaje, albo słyszę syreny Siren Heada, też to słyszysz, czy mi w uszach, uszach grzmi coś?
Ejku. Coś tam było, ale nie, już chyba nie. Może ty masz po prostu jakieś dziwne zwidy, G P, bo ty masz tyle do czynienia z tymi różnymi postaciami, że to jest masakra.
Dobra, ale teraz no play co?
Słuchaj, patrz.
Ty chcesz tam wejść do ich grobów, rozkopać je, czy o co ci chodzi?
Tak. Tak, mówię ci, że mi się śniło, że tam w środku są mega skarby, rozumiesz? Zatem muszę jeszcze to z tobą G P zrobię, bo ty jesteś najlepszym koksem i w ogóle masz tutaj, proszę, kill off, o i mieczyk.
Ale stary, ja nie mam właśnie, nie jestem przygotowany. Ja, ty jesteś nawet przygotowany.
Ale ja jestem przy-, tak, patrz.
No to nieźle, dobra. A który byś chciał pierwszy otworzyć, słuchaj? Ten w sumie wygląda spoko, diamentowy.
Eee, wiesz co? No w sumie wygląda spoko, ale...
Yy, chyba najmniej straszny jest Among Us. Ja bym się chyba nie bał Among Usa, ci powiem.
Wiesz co? Dam ci wolną rękę, ty wybierz, dajesz.
No to dobra, słuchaj, bo tutaj można, zobacz, zdo-, zdobyć diamenty, a to jest bardzo, y, wa-, fajny surowiec ogólnie.
No, ale... Ale tym kilofem, o, to tak, no, no, no.
A jeśli chodzi o Among Usa, to słuchaj, najmniej mi się straszny wydaje, dlatego może tutaj wyjdziemy. Ty, ile bloków diaksowych!
No to dobra.
Już jesteśmy normalnie na zwycięskiej pozycji, normalnie, Noobplay, nieźle.
Widzisz?
Słuchaj, ale ogólnie nie wiem, czy w ogóle ja to mogę wykopywać, bo to jest, wiesz co, grupa Among Us. Słuchaj, podskocz, bo chcę tutaj postawić wyjście nam w razie co, gdybyśmy chcieli uciec. Odejdź, okej, dawaj, Noobplay. Ty idziesz pierwszy, bo ja się boję, ja nie wiem, co nas tam może spotkać.
Nie no.
Ogólnie bardzo na bogato ten, ten ich tutaj, wiesz co, grób wygląda, jaki wielki!
Wow. <gasps> Ja, ja się boję. Ja się boję, chyba uciekam, chyba uciekam.
Ej, no to, to zwiewaj, słuchaj, ja nie mogę, a ja idę, ja sobie wydobędę diaks.
O nie.
Ej, popchnąłeś mnie?
Aha.
Ej, ty nubie jeden, ja ci dam.
No, ała, spadłem!
Bez trollowania, słuchaj, to jest poważna sprawa.
O nie. No dobra.
Czekaj, zobaczymy, czy to nie jest sztuczne. Ej, uważaj, ile serduszek ci zostało?
Ała! Połowę, połowę mi, e, życia wzięło.
Tak?
Uważaj, przez to nie przejdziemy.
Naprawdę działa. Słuchaj, nie, nie damy rady tam przejść, podwójne, słuchaj, lasery to jest po prostu lipa. Ale tutaj coś jest, ty, zobacz na to.
Pokaż.
Dźwignia otwierana.
Ja cię.
Dawaj, teraz ty pierwszy tam właź.
Dobra.
Ja ciebie tam normalnie wrzucę, Noobplay.
Nie. O nie.
Wchodź.
Dobra, idę, idę. <gasps> O nie!
Dobra.
Ja cię.
Ej, to są normalnie ludziki z Among Usa. Ty, nieźle, poczekaj, tutaj jest jakaś wiadomość. Jest jeden impostor. Czyli to, to są impostorzy? Kto jest impostorem? Impostor będzie miał sprzęt potrzebny do usunięcia laserów. Aha, czyli musimy ogólnie zdecydować, kto jest impostorem i dzięki temu po prostu zdobędziemy jakiś przedmiot.
Tak. To musimy...
Ten.
Tak.
Okej, dobra, czy...
Kto zabił właśnie, kto pokonał tego, e, biednego, kto go pokonał, musimy zdecydować. Kto według ciebie?
Ty, no nie wiem, Noobplay, znasz się na tym? Kto mógł to zrobić? Słuchaj, nie wiem, może jakieś ślady zostawił na, nie wiem, tutaj gdzieś czy cokolwiek, jak myślisz?
Halo? Gdzie? Właśnie. Gdzie byliście, jak, e, niebieski e, szedł do jakiegoś pokoju, co? Gdzie byliście?
No właśnie, mówcie, mówcie.
Gadać, może ten, ten, ty, czerwony wie.
Czerwony, ty chyba wiesz. Ej, on chyba się wyrywa tutaj, on wie? Na bank, tutaj, daj, dawaj nam y, przedmiot, żebyśmy mogli te lasery wyłączyć.
Tak, on wie, dawaj. Tak.
Dawaj, cwaniaczku jeden. No nieźle, słuchaj, ty w ogóle, on, on jest mocny, nie? Albo ty masz jakieś nubskie mieczyki nam dałeś, ty.
Silny. Co dupskie, o, dobra.
Nic z niego nie wypadło. I co?
To nie on był impostorem, o nie. No czekaj, teraz może ten, patrz, ten wygląda dziwnie.
Ej, ty, to, to ty na pewno, o nie, ty obudził się normalnie.
No, żółty.
Ten, ten ziomek się obudził, widzisz?
O, może nam powie. O nie, czekaj.
Obudziłem. Ej, powiedz, kto jest, kto jest impostorem. Nie, no znowu poszedł spać. Ej, ty jeszcze normalnie się rzucił na ciebie zielony, co? To może on jest. Słuchaj, nie wiem.
No widzę, to pewnie on.
Sprawdźmy teraz żółtego i zielonego. Okej, znowu się, ty, w ogóle słuchaj, żółtego nic nie wypadło.
No.
Ej, powiedz, znowu.
<gasps> On powiedział chyba coś na trzy. Cza- czarny chyba słyszałem, czyli to czarny.
Czarny?
O nie, teraz dwóch nas atakuje.
Ej, dobra, ty dwóch w ogóle wziąłeś. Ja nie mogę, słuchaj, co tu się dzieje? Dobra, ja słuchaj, się skupię na czarnym. Czarny, ogólnie dawaj normalnie rzecz, rzecz do rozbrajania normalnie laserów. O kurczę, mam dwa serduszka, ratunku, play.
Uważaj!
O nie, ja wbijam na górę, ja nie mogę.
Pomogę ci!
Szybko muszę się zregenerować, dawaj, dawaj.
Oj!
Jest! Udało się, Nuplay.
Udało się!
Ej, jest!
Patrz!
Udało, zobacz, ja nie mogę, ale w ogóle nie, nie trafiliśmy.
To on był impostorem.
Słuchaj, jako ostatni był czarny, powinniśmy za pierwszym razem, wiesz co, wybrać czarnego.
Aj.
Ja nie mogę, ale ty jesteś noobem, Nuplay.
Wiem.
Jak to się używa, słuchaj? Jakoś to trzeba wyłączyć, nie? Co się klika?
Pokaż, może ja spróbuję. Daj, pierwszy raz takie coś używam.
Dobra, dawaj.
Trzy, zobaczymy. Trzy. E, nie wiem, może to.
Ej, słuchaj, trudno jest ten Among Us w Minecrafcie, nie? W sumie ci powiem.
No, trudne, tak.
Ciężko było to, wy, wiesz co, zdecydować, bo nie mieliśmy żadnych poszlak kompletnie i nie wiedzieliśmy, kto mógł być tym impostorem.
No.
Dobra, ty, tutaj mamy jakieś cztery zadania Among Usowe chyba, nie wiadomo. Yy, ogólnie jesteśmy w grobie Among Us, także nie... Zobaczymy, poczekaj. Ile miejsc yy, na przedmioty ma jeden crafting? No ile miejsc na przedmioty? Dziewięć, przecież to kurczę jest banalne, przecież co to jest za pytanie, Nuplay?
No właśnie.
Ej, to jest pytanie dla ciebie w podstawówce, słuchaj, ty jesteś noobem i dla ciebie takie pytanie mogłoby być idealne, słuchaj, czyli dziewięć, słuchaj, drugie.
Dajże spokój. Co na mnie? Racja.
Ile żywych crewmenów y, było w poprzednim zadaniu? Y, dobrze to powiedziałem? Crewmatów? Crew, crew, crewmate'ów.
E, crewmate'ów, tak, tak, słuchaj, tak, e, crewmate'ów.
Dobra, słuchaj, czyli ile było tych crewmate'ów?
No.
Tych tutaj co stali, tak?
Tak, zostali. Ich było ogólnie pięć, czy, a
No teraz dwa, trzy, cztery. Wydaje mi się, że pięć albo sześć. Chyba pięciu, co? Tak mi się wydaje.
pięć, ale jeden był impostorem, więc e, żywych było tylko cztery.
Aha, no tak. Czyli co? Czyli czterech? Druga odpowiedź to cztery?
Tak, cztery, dokładnie cztery.
Dobra, to poczekaj, ja sobie to zapiszę. dziewięć, cztery. Okej, dobra, czas na trzecie zadanie. Zobaczymy, co teraz nas będzie czekać. Ogólnie, jeśli wy znacie odpowiedź, widzowie, to jak zwykle oczywiście w komentarzu możecie pisać odpowiedzi i się pochwalić swoją wiedzą. A my zobaczymy właśnie kolejne pytanie. Ile luster jest w pokoju? Możecie liczyć z nami. Okej, także zobaczmy. Tutaj jest pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, siedem na razie i co? Gdzieś jest...
Ósme, tutaj chyba tego nie policzyłem. Ile myślisz, Nuplay?
Nie, nie policzyłeś.
Ja osiem naliczyłem.
No osiem, osiem, też naliczyłem osiem.
Dobra, osiem. Okej, i zostało ostatnie zadanie. Uwaga, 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 ostatnie zadanie. Ile miejsca jest w stole alchemicznym?
O!
Mm. Ale co, na buteleczki w, w stole alchemicznym, czy jak myślisz, o co im chodziło?
No chyba na butelki, no bo ogólnie to jest więcej miejsca, ale na butelki to tylko trzy, więc musimy chyba sprawdzić po prostu, bo normalnie to jest chyba pięć.
No dobra, poczekaj. dziewięć, cztery, osiem, trzy. dziewięć, cztery, osiem, trzy. Ty, nie działa. A osiem, cztery spróbuję, albo osiem, pięć.
Nie działa?
Nie no, czyli mogłyby osiem, słuchaj, mogłoby być odpowiedź ten.
O nie.
Yy, ile miejsca jest w stole alchemicznym? Sprawdziłem wszystkie i w sumie żadne nie działało. Coś źle odpowiedzieliśmy, Nuplay, poczekaj.
Może... O nie, ale co?
Ty, a poczekaj, tutaj, bo ostatnie będzie trzy. Ja tutaj widzę w ogóle, że tu są dwie strony. Ja nie mogę, było ukryte, słuchaj. Tutaj było na drugiej stronie napisane P S odejmij jeden, czyli ogólnie na pierwszym, pierwsze będzie osiem, cztery, osiem, trzy, czyli to nie było z craftingiem takie łatwe, było, słuchaj, takie tajemnicze.
Co? O ja cię. O! Podchwytliwe.
No, podchwytliwe, słuchaj, dobra, czyli dziewięć, cztery, osiem, trzy, sprawdzimy. dziewięć, cztery, osiem, trzy i co? Nie działa coś, weź to Nuplay sprawdź, czy to by... A, czekaj, osiem, cztery, źle wpisałem.
Osiem, tak.
osiem, cztery i dalej co było?
Osiem, trzy.
osiem, trzy. Dobra, jest! Udało się, słuchaj, bo wpisałem znowu dziewięć źle. Okej, czyli mamy, słuchaj, karty, możemy przejść dalej. Co my tu mamy w ogóle?
Jej!
O nie! Słuchaj, rzucili się na nas!
O nie!
Rzucili się na nas.
Uciekaj, uciekaj!
O kurczę, ja cię, ale oni są mocni!
Spróbuj gdzieś się schować!
Ja cię, oni są mocni, słuchaj, dobra.
Bierz ten!
O, tutaj coś jest, tutaj normalnie. Piłę biorę, piłę.
O nie, za chwilę mnie pokonają!
Mnie też, słuchaj, uciekaj gdzieś na górę, na wysokie, słuchaj, miejsce. Ale wam dam, chodźcie tutaj, cwaniaczki małe z Among Usa, ja wam dam tutaj. Wow, dobra, jak ci idzie, Nuplay, trzymasz się, one wszystkie na mnie są, są rzucone, może byś się tak ruszył i im pomógł, co?
O nie! Patrz! Wow!
Ty, dobrze, dobrze, jaki ty kozak jesteś, gdzie to znalazłeś?
Co to jest?
Ty, to tutaj są takie fajne rzeczy. Jakie oni tu mają wynalazki kozackie, nieźle, Nuplay.
Jakie kozackie! Patrz!
Ja cię, no... Tu wygląda, wiesz co, normalnie jak taki jakiś laser czy coś w tym stylu, fajne.
Laser chyba.
A ja, słuchaj, używałem tej piły. Patrz, są jeszcze w ogóle jakieś inne rzeczy. Ja sobie chyba tą piłę zostawiam. Ogólnie coś tutaj możemy zdobyć jeszcze, ciekawego coś mają. Ja tu...
<gasps>
Jo, miotacz ognia? To dawaj, bierz to, bo jeszcze nam zostały przecież, stary, tutaj dwa groby.
Tak.
Jeszcze musimy wejść do grobu normalnie Jeff the Killera i wiesz co, i Siren Heada, dobra.
Dokładnie. Ale kozackie.
Yy, także dawaj, wychodzimy, tu jest jakiś guzik. O, wytepało Nuplaya, dobra, teraz mnie. <gasps> Jesteśmy z powrotem. Nuplay, udało nam się normalnie rozpracować pierwszy grób.
Dobra, wow. Jej!
Piąteczka, powiem ci, jako z noobem to w miarę się z tobą współpracuję. Idziemy teraz gdzie, słuchaj, może do tego Jeffa the Killera, co? Co ty myślisz?
Tak, teraz do e, Jeff the Killer, dokładnie. To będzie super e, pomysł.
Ja się trochę go boję, wiesz, to już może być trochę bardziej takie y, straszne, jak na tą godzinę, bo jest już gdzieś po trzeciej, słuchaj, gdzieś trzecia trzydzieści, schodzimy na dół, jesteś pewny?
O nie.
No boję się. Jejku, ty idź y, przodem, dobra?
Dobra, powolutku, powolutku, spokojnie.
<gasps> O nie, tylko nie parkour.
Słuchaj, jest jakiś parkour. O nie, ty nie wiem, czy ty sobie poradzisz, Nuplay, bo ty ogólnie jesteś nubem, nie?
O nie.
Ty, tam jest jakiś potworek. O ty, potworku. O nie, zepchnął mnie do lawy, zepchnął mnie do lawy, ratunku.
Uważaj!
Dobra, jestem, odrodziłem się, ja nie mogę.
GPlay, gdzie jesteś?
Nuplay, jestem, jestem, spokojnie.
Tutaj?
Ja nie mogę, ten potworek mnie wepchnął normalnie do lawy, nie wierzę, że jak mu się to udało.
Ja cię.
Ja nie mogę, Nuplay, Nuplay, dawaj, wy, wy, wychodź, wychodź.
O nie! <laughs> Ratunku! Szybko, dopłynę, dopłynę!
Dobra, ja szybko idę, słuchaj, muszę pokazać temu potworkowi, kto tu rządzi. Czekajcie, tutaj jest w ogóle...
Dobra.
Dobra, okej, muszę teraz szybko iść. O, dobra, teraz na kucaka, na kucaka, żeby mnie magma nie atakowała. Okej. Taki byłeś kozak? No to dawaj, pokażę ci teraz moją piłę. Ha, ja nie mogę, ale cienias tak naprawdę z tego potworka.
Co? Już tak szybko? Ja cię.
No, dobra, dawaj kucaj, kucaj, Nuplay, to wtedy jest, wiesz co, łatwiej, jak kucniesz.
O nie.
Okej, dobra, dawaj, przechodzimy dalej.
Okej. Dobra.
Ja te drzwi normalnie tutaj zniszczę.
Udało się.
Ty, on tam stoi chyba, widzisz? Widzisz, o nie, idzie do nas! Dawaj go, Nuplay!
O nie!
Dawaj, to jest Jeff the Killer! Zwiewamy, zwiewamy, jakie on ma tutaj pomieszczenie w ogóle? Oż ty, my ci pokażemy, Jeffie, kto tu rządzi. Ja cię, Nuplay ma normalnie miotacz ognia, na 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 na.
Jej!
O nie, słuchaj, mi już pół życia normalnie dojechało, ale ja tutaj dalej y, stawiam mu opór.
Szybko uciekaj!
Oż ty, mamy cię, cwaniaku, jaki on jest silny, Nuplay, dawaj go, dawaj go. Teraz twoja kolej. Mamy cię, dobra, dobrze nam idzie. Dawaj, Nubku, może tutaj jakieś są bronie na niego.
Dobra.
Oj, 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 tylko nie pode mnie, nie pode mnie.
Uważaj!
O, dwa serduszka, ja uciekam, ja uciekam, wycofuję się z tego.
Uciekaj!
Weź go, weź go na siebie. Okej, trzy ser... Dobrze, do rogu go, do rowu go. Wow, ale to był ciężki pojedynek, ten Jeff naprawdę, słuchaj, umie, wiesz co, po prostu ma umiejętności, nie?
Wow! No. Silny był.
Szczerze powiedziawszy, patrz, kolorowy mieczyk.
Ja cię.
Biorę i kolorowa zbrojka. W końcu będziemy, słuchaj, bardziej odporni na ciosy i będziemy silniejsi, dawaj.
Tak.
Normalnie patrz, jeszcze takie coś zdobyłem, macę taką.
Ale super.
Dawaj, ty, Nuplay, teraz wyglądasz normalnie kozacko, ci powiem. Już teraz nie wyglądasz jak taki nubek typowy, no.
Naprawdę? No to super, jeszcze tylko mam te bronie. Patrz, jak ja fajnie teraz wyglądam. A zobacz, to jest jakaś skrzynka w ogóle jeszcze.
No i co tutaj?
Wow!
Wow, kaska normalnie, biorę kaskę. Ty, jakieś normalnie T N T-ki, ja cię kręcę. Bierz sobie te kolorowe rzeczy, przydadzą się.
Ja...
Nawet jest normalnie tutaj, wiesz co, crafting najlepszego kilofa, tylko najlepsi gracze Minecraftowi znają tą recepturę.
Tak.
Okej, dobra, także pokonaliśmy kolejnego bossa.
Jej!
Po prostu, wiecie co, było trudno, ale daliśmy radę. Idziemy teraz chyba do Siren Heada. Jesteś gotowy na to, Nuplay?
Jestem gotowy, jestem teraz przygotowany, mam super zbrojkę, więc na pewno sobie damy radę.
Dobra. Ja już jestem tutaj, ja nie mogę, słuchaj, on jest chyba najbardziej przerażający i cały czas mi się wydaje, że on po prostu, wiesz co, yy, wiesz co, hipnotyzuje po prostu tymi syrenami swoimi z głowy, co nie? Też czasami słyszysz w, albo ci, przez sen słyszysz tak jakby tę, tą syrenę?
Tak, też mi się tak wydaje. No też właśnie, też, też tak słyszę, ale słuchaj, teraz jestem bardzo odważny i wiem, że sobie damy radę. Wow, o nie!
Dobra. Co tam widzisz?
Tam ktoś jest! Zobacz, zobacz!
Jak to? O nie, jakieś dziwne... O jacie, co to jest? Widzicie, jakie oni twarze mają? Ojejku, co robimy? Słuchaj, ja teraz wezmę ten kolorowy mieczyk, ile on ma? piętnaście atak damage'a, dobra, to ja szybko tutaj skoczę na drabinkę, na wejście. Idźcie sobie, idźcie sobie, ha, podskoczyłem. Dobra, szybko tam może ich tutaj na te kolce weźmiemy.
Patrz, o tak!
Patrz, udało mi się, udało mi się, dawaj ich, Nuplay. Dobra, ja tu sobie teraz przeskoczę.
Daj! Dobra.
O, patrz, weszli tutaj, weszli na te kolce. Ha, ty, oni potrafią potem biegać.
Ale silni!
Oni potrafią potem biegać, słuchaj. Mamy was, dobra. Pomogę ci, pomogę ci, przyjacielu, albo ja wezmę tego. Dobra, jeden pokonany, ale przerażający są, co?
Wow! Ja cię, no, tacy bardzo straszni.
Naprawdę Siren Head niezłych sobie tutaj wojowników dobrał, kozacki jest w sumie, ale pokonaliśmy ich. Dobra, tutaj mam jakiś parkour. Uważaj tylko, proszę cię, żebyś nie spadł, Nuplay, ani żebyś mnie nie pyrgnął, bo słuchaj, po tobie to nie wiadomo czego się spodziewać.
Dobra.
Myślę, że wszystkiego.
Oj.
Dasz radę?
Dam radę, dam radę. <gasps> Okej, jest, widziałeś to?
Dobra. No, kozacko, dobra.
Teraz tu.
Ty jesteś normalnie mistrzem parkura, nawet teraz jak trzeba. Jakie drzwi w ogóle straszne, takie drewniane. <gasps> O nie! Nuplay, teraz słuchaj. Bardzo trudna misja. Nie widzę tutaj co prawda na razie Siren Heada, ale tutaj jest pełno min, słuchaj.
Co jest?
Jeden niewłaściwy ruch i wszystko pójdzie z dymem, dlatego lepiej uważaj.
Co ty gadasz? O nie.
Idź na paluszkach, po cichutku, powolutku, powolutku, tylko żebyś nie, nie dotknął, nie dotknął tej miny.
Dobra. Dobrze. A jak się nie uda?
Powolutku, na paluszkach, chodź tutaj, trzymaj się, trzymaj się z dala.
Ja cię... Trzeba uważać.
Uważaj na te diamenty, bo one też mogą być miną.
Też mogą? O nie, dobra, dobra.
Nie dotykaj tego, nie dotykaj tego.
Ale tak się ładnie świecą, a jak tak jeden diamencik?
Nie! Nie, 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 nie rób tego! Nie, wysadzi nas!
Jeden!
Uff, słuchaj, to nie była mina, ale nam się fartnęło następnym razem, słuchaj.
Wow.
Nie, nie rób tego! Może nie zbieraj tego, słuchaj.
Dobra, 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 dobra.
To jest niebezpieczne, Nuplay, ja ciebie proszę.
Okej.
Ja ciebie proszę, żebyś tylko nie stanął na to, bo jak jedna minka zostanie odpalona, to wszystko pójdzie. Czekaj, ej, jest jakaś wiadomość. Ha, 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 nie złapiecie mnie, uciekłem. Siren Head? Ej, Siren Head nam uciekł!
O nie.
Co za cwaniak, nie? Wiedział, że tutaj przyjdziemy.
No.
Słuchaj, wiesz co?
Chyba tak.
I zobacz w ogóle, tutaj może coś znajdziemy, tylko ty tutaj lepiej nie idź za mną. Wiesz co, bo tutaj jest bardzo niebezpiecznie.
No dobra.
Te miny, słuchaj, te minki ogólnie to one nie są zbyt fajne. Sprawdźmy, co jest w tych skrzyniach. Może... Ja cię, ile kasiory miał!
Co jest?
Ile siana! Ja cię, ile sianka, co? Stary, normalnie kupimy sobie coś jutro, idziemy na zakupy, co?
Bierzemy. Jesteśmy bogaci. Woo!
Wow, dobra, słuchaj, a co jak ten Siren Head się stąd wydostał, uciekł i teraz po prostu poszedł do twojego domu na przykład, albo do mojego, co?
O nie. Grasuje w mieście. O nie. Może to on nasłał na mnie ten sen jakoś i tak telepatycznie. To chodź ty, tymi syrenami.
Dobra, tak, dobra, wytepałem go. Musimy go znaleźć, słuchaj, musimy go znaleźć.
Słuchaj, dobra.
Yy, w sumie wiesz co, tymi syrenami on mógł cię zahipnotyzować i dlatego miałeś ten proroczy sen i nas tutaj sam zwabił, a może to jest pułapka to wszystko, co?
Dokładnie. Możliwe. O nie, Może tak, może specjalnie chciał, żebyśmy odblokowali inne groby, bo tylko wtedy by się wydostał.
No właśnie.
To chodź, poszukamy go i go pokonamy, bo teraz zniszczy całe miasto.
Dobra, dobra, to słuchaj, rozejdźmy się, ja pójdę w lewo, ty pójdź w prawo i jak coś to krzycz, jak byś zobaczył tego Siren Heada.
Dobra. Idę.
Gdzie go możemy spotkać, słuchajcie, znowu Siren Head, ja nie mogę, ja się normalnie boję, co on znowu mu do głowy przyjdzie, słuchajcie. O, w sumie mam tutaj samochód, Nuplay w ogóle nie umie parkować, jak widzicie. Ej, co tam jest tyle, tyle, jak ja tam widzę normalnie, patrzcie, co tam jest, widzicie? Ej, ja nie mogę, kto to podłożył tutaj? Przecież tu jest niedaleko biblioteka, muzeum. O nie, muszę po prostu to powstrzymać. Co to jest? Co ty tyle tego tutaj? Ja, widzicie? Przecież to jest Siren Head! On tutaj po prostu wszystko ustawia i nie hipnotyzuje mnie. Słyszę syrenę, słyszę syrenę. Ej, Siren Headzie, ja ci pokażę zaraz, kto tu rządzi.
Witam!
Co ty tu robisz?
O!
Czemu uciekłeś, słuchaj, ze swojej dziupli, co?
Jak to, co to?
Masz tutaj strzały.
Jak to, czemu?
Uhu, destrzał.
O, myślisz, że mi coś zrobią? Słuchaj, ja jestem Siren Head, ja jestem niepokonany i pokonam ciebie na pewno, więc jest już po tobie, szykuj się.
Nie, nie, tutaj słuchaj, mam y, ten śnieżkowe T N T, zaraz ci pokażę, kto tu rządzi.
Śnieżkowe, aha, duży sz-
Śnieżki! Strzelajcie w Siren Heada. Ej, nie.
Patrz na to! Trzy, dwa, jeden!
Nie odpalaj tego, nie odpalaj tego! O nie, o nie, przecież ja nie mogę, przecież tutaj... Nie, co żeś zrobił? Co tu się dzieje? Ile... Ty wiesz, co ci powiem? Teraz tu przesadziłeś, Siren Headzie. Zniszczyłeś nasze miasto, oszalałeś?
Co?
Słuchaj, tak się bawić nie będziemy. Chodź tutaj, chodź tutaj, pokażę ci, kto tu rządzi.
Będzie po tobie!
O ty, zaraz cię normalnie nogi ci pociacham.
Bum! No i co?
Pociacham ci...
Nic mi nie robisz.
Tak?
Zostaw moje nogi! Co ty?
Pociacham ci nogi i będziesz miał, ha?
Ała!
Normalnie widzę tutaj, jak...
O nie!
Ale strzelają ci te nóżki.
Uciekam! Moje nogi!
Ha?
O nie!
Zwiewa, normalnie już stopy, stopy ci odciąłem, cieniaku jeden.
Uciekam, uciekam!
Taki jesteś?
O nie, nie mogę się ruszać!
Tak? Dobra, no to słuchaj, teraz ja ci tutaj coś podstawię, proszę.
Z- zostaw mnie! Dobra. Co ty robisz?
Ha! I normalnie będziesz miał.
Nie! Nie!
I uwaga.
Zostaw to!
Jest!
O!
Pokonałem Siren Heada! Widzieliście to? Pokonałem, udało mi się go pokonać. Ale to był ciężki pojedynek. Najgorsze, patrzcie, co on narobił tutaj w mieście. Będę to musiał zgłosić na policję. Tak czy inaczej, słuchajcie, Nuplay w sumie miał niezły pomysł. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę. Yy, wbiliśmy właśnie dzisiaj do grobów. I ogólnie, jeśli chcecie więcej takich odcinków, dajcie znać w komentarzu. A ja się z wami żegnam. Dzięki, cześć, na razie, trzymajcie się, pa pa.